Cześć, witam Was. Znajdujemy się przy ulicy Anieli Krzywoń. A dzisiaj chciałbym Wam o czymś opowiedzieć. Most, który został zamknięty, a jest to droga, yy, można powiedzieć, na skróty. A dlaczego został zamknięty? Ten most już od bardzo dawna był w złym stanie technicznym. Natomiast został zamknięty po wrześniowej powodzi. Tym bardziej, że wrześniowa powódź uszkodziła ten most. Tak, że już nie można y, z niego korzystać. Jak widzimy, most jest zamknięty dla ruchu samochodowego, niby dla pieszych też, ale piesi już znaleźli sposób, żeby ominąć blokadę. Ale dobra wiadomość jest taka, że ten most będzie remontowany. Przetarg na remont tego mostu zostanie ogłoszony już wkrótce, więc jak nowy most zostanie wybudowany, to ta droga między innymi też zostanie odblokowana. To byłoby na tyle. Trzymajcie się i cześć.